Gdzie?
Uwaga, wy tu stańcie i powiem wam bardzo trudno, poczekajcie.
Dobrze.
Chodź, ja wezmę pewnie Tomcia na rączki i będziemy wchodzić powoli. Chodź. Tego.
Poczekajcie.
No, dasz radę z nim chodzić?
No.
Dobra.
Piotruś poszedł tak wysoko. Wejść to jeszcze mały problem. Gorzej będzie zejść.
Ale wielka ta skała, co?
Wow.
No ja jestem pod wrażeniem, a wy?
Wow. Wejdziemy? Tak.
Teraz trzeba się złapać to za korzeń.
Wysoko. Tak. Jak stromo.
I co?
Nie wejść to jeszcze pal go licho, ale zejść? To będzie. Piotruś, jak ty wysoko wszedłeś.
Tylko uwaga, musicie chodzić po kamieniach, bo ja jak chodziłem po kamieniach, to nie spadłem.
A, słyszysz? Tędy idź. Jesteś pewna?
No tak, no bez przesady.
Dobra.
O, tam jakaś dziupla jest.
Co?
Tam jakaś śmieszna dziupla jest. Taka dziura.
A! Uwaga!
I tak słyszysz? Tymi korzeniami, wiesz, może przejść.
Ej.
Jak schodkami.
O Jezu.
Słyszysz?
A!
Patrz.
Lecę.
Jak schodkami korzeni.
No dobrze, no przecież prawie się potknę ten.
Dobra, idź po swojemu. Idź po swojemu. Weź.
A ty mówisz mi, jak mam iść.
Dobra, idź po swojemu. Wszystko się nagrywa.
Taty.
Do taty chcesz? Jednak u taty bezpieczniej.
Boisz się, tak? No, mama niepewna, nie?
To daj mi ten kij.
Ja mogę z kijem.
Powiedzieć wam, jak wejść?
Nie no, daj kij. No tak, kij i dziecko.
No, a jak zawsze chodzę? No, dobra, idź.
No ale nie pod taką górę.
A, widzisz? Mama tylko dobra na te... <clears throat> Na łatwe podejścia, co, Tomciu? A tak. A tak, specjalnie.
Tata. Wow.
Tak.
Tata, tata. Ale ładnie.
Tędy idziemy?
Tak.
Nie, tędy.
Nie no, już wyżej Piotruniku nie będziemy szli.
Dlaczego?
Ale ten zameczek jakiś fajny jest. Wow.
Mama, a dlaczego nie możemy wyżej iść?
Chodzimy na górę? Ulicą.
Mama, a mogę jeszcze tą troskę tam wyżej pójść i zobaczyć?
Możesz, kochanie, tylko my po prostu nie będziemy tam szli. Ale będę patrzyła. Obserwowała. Boże. Uważaj.
Nie.
Zdejmij mi czapkę, Tomciu. Zdejmij. O, dzięki.
A to my idziemy gdzieś jeszcze?
A co, już chcesz wracać? Chodź tutaj zobacz.
Znaczy nie, no myślałam, że będziemy stali pod maczugą.
Pomyśl dalej.
8 minut. 8-9 minut pieszo.
Czekaj, tu jest ścieżka na zamek.
A nasz szlak
Górą, możemy i górą.
jest.
Tam idziemy?
Tak, ale potrzebnie brałem
Daj.
Czemu?
No bo idziesz sama z tyłu zamiast dzieci nagrywać.
A ja wiem, jak to się nagrywa, no trzymam go.
Dobra.
Póki no.
Tomciu! Znaczy Tomciu, Piotrek! Weźmiesz kijka?
No.
Masz.
Tylko czekaj.
O. O.
To ja dam kilka mamusi.
Mamusia nie umie trzymać. Mamusia idzie tam z tyłu, to po co ma nagrywać sama siebie?
No przecież to się nagrywa, a nie nagrywa się do przodu i do tyłu?
Mama, to trzymaj szybkę do przodu.
Daj.
Dobra, no jak myślałem, że dam Piotrusiowi, ja będę trzymał. Albo trzymaj, po prostu blisko się trzymaj nas.
Ale po prostu ja tylko, no bo ja chcę mieć...
Chodzi o to, że to się nie nagrywa z każdego miejsca na ziemi. Tylko trzeba być blisko, żeby coś się nagrało, nie?
Ten. Koko.
Patrz, Tomcio będzie trzymał. Tomcio lubi trzymać kijka, nie? Cyk.
Mama.
O. Tomcio będzie trzymał?
Bardzo ciężko to wychodzi.
Trzymaj. O. Pewnie.
Tak.
Tomcio trzyma.
Ja pójdę tędy
O.
o wiele łatwiejsze. Uwaga! Bo teraz jest chyba mrowisko.
Gdzie mrowisko?
Tu.
O. Ojej.
Mamu!
O, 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 o.
Chodź!
O. Bo tutaj takie, wiesz, jest dosyć...
Uważaj na ten korzeń ogromny.
O.
O, jaskółka.
Gdzie matka?
Idę. Ja sobie oglądam, a nie tylko idę.
Patrz, jakie drzewo spadło.
Widziałeś, Piotruś, drzewo? Łamało się.
Tak, tam to.
Tam na dole. I patrz, i spadło, łubudu. Tak?
No, tego.
O, jest jakiś park.
Ten, pap, ten.
Tatuś, to jest jakiś park.
Jest jakiś park. I jakiś zameczek. Obóz w Ojcowie. Tam w ogóle na tym chyba jest krzyż jakiś. Albo nie wiem, co to było.
Tato, może poszukamy tu placu zabaw?
Wiesz co, plac zabaw na pewno będziemy mieli w hotelu. A zaraz do niego będziemy jechać.
Tam damy.
Idziemy do zamku?
Tata, możemy się jeszcze tylko przespacerować?
No, hej. Ła.
Nie, to nam się wydawało, to jest mur taki.
Hurra! Zamek Pieskowa Skała. Ja mam trzymać.
Tak.
Myślałam, że chcesz mnie nagrać.
Tak, tu już jest łatwa trasa, to już możesz trzymać.
Rzeczywiście trzymanie kija to jest taka umiejętność
Oj, nawet nie zdajesz sobie sprawy.
i potrzeba takich kwalifikacji do trzymania kija.
Chodź. Ja już mam 3-miesięczne doświadczenie z trzymania kija. <laughs>
Tutaj.
A nie idziemy na zamek?
Chcecie na zamek iść?
Ja. Ej, ja chcę na ten labirynt.
No ja nie wiem właśnie tutaj. Ostatnie wejście o 15. To są wystawy. Chyba sobie darujemy.
Labirynt. Mama, chodź, idziemy na labirynt.
Chyba sobie darujemy. To postarujemy sobie trochę i pójdziemy bardziej na takie, wiesz, dla nich, nie? No bo to za wystawy one.
Nie, ja chcę teraz na labirynt.
Po co?
Ale wiesz co, bo to jest chyba po prostu taki ogród, wiesz?
To jest tylko taki tak.
A nie labirynt.
Nie, to nie jest takie wysokie. Ale wiesz co ci powiem, jak pojedziemy teraz nad morze w maju, no trzymam!
A czemu nie chcesz trzymać za ten?
No bo mnie wkurza, jak mi tak majta. Jak pojedziemy teraz do Sopotu, to pojedziemy do labiryntu z kukurydzy.
A, no tak.
Zabierzemy kostka, co?
A tam w ogóle były monster trucki.
Co ty na to?
Może monsterem się przejedziemy.
O.
Zamek Pieskowa Skała.
Ej, mamusia, papa, jakie fajne małe jezioreczko do kapania.
Co to jest? Jakiś taki... Aha, jakiś taki odpływik, wiesz, jak deszcz pada tam z tego placu, bo tam jakiś plac jest. Nie wiem, coś tam na dole jest, ale chyba... A nie, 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 to jest park, wiesz co? To jest bardziej dojście tutaj niż tam. Patrz, już wyszliśmy wysoko. Tomciu, wysoko?
No, dość? No.
No.
Koko.
Koko.
No, my to
Chyba aż za bardzo.
No.
Daj! Stop!
Stop, tak?
No, tak. Kumy.
Wiesz co, Piotruś? Bo tu jest przejście, ale tam może być ślisko. Wiesz?
Czekajcie, zobaczę.
No tu nie ma przejścia, nie?
Zobaczę.
I co?
Jest jakieś takie chyba przejście. Tutaj. Tak. Czekajcie, to jest stop, a ja jeszcze zobaczę, jak bardzo jest tam z górki na pewno.
Takie.
Chyba jest z górki bardzo. Chyba się trzeba będzie wrócić, nie?
Czekaj. Czekaj. Ja zobaczę. Dla mnie
Oj. Lepiej wrócić, nie? Nie przejdziemy. Nie ma tutaj ścieżki. Trzeba by było po schodach. No chodź, wracamy.
tata.
Mhm.
No, ale myśmy dali radę trochę z domku na Ej, tatu, poczekaj, jeszcze zajrzę do tej dziurki.
Wiesz co, Piotruś, myślę, że we dwóch... A tam wejdziesz? Wybrudzisz się, to jest chyba, wiesz co, mokro, bo jakby było sucho, to może byś wszedł.
Ale tatu, się tylko spróbuję.
Ale Piotruś, no możesz spróbować, ale jak ci będzie ciężko, to jest stromo. <clears throat> Cały się wybrudzisz tylko, bo to jest taka trochę mokre błotko.
Piotruś! Piotruś! To zły pomysł. Słyszysz? Piotrek!
Dobra, niech idzie.
Co?
Idzie. No co, to wywróci się, to się wywróci, to się go przebierze.
A to jest
Właź! Właź, a gdzie chcesz iść?
Ja chciałam tylko do tej dziurki zajrzeć, ale trochę się boję.
Tak?
Tak.
Ale boisz się wejść za wysoko trochę.
Tak.
No bo to się tak wydaje, ale...
Wiesz co, ja bym z tobą weszła, tylko że boję się, że mogę spaść.
Dziękuję.
Jakie błotko.
No właśnie, jakby było sucho.
Bo jeszcze, no jakby było sucho, to by łatwiej się wchodziło.
No, bo tu jest sporo kamyczków. Musielibyście może po tych patyczkach wchodzić.
Uuu, rzeczywiście stromo.
To się tak wydaje tylko, co?
To tak z dołu się wydaje. Dobra, idziemy?
Tak. Mama. Koko.
Wysoko.
Trzymaj się.
Koko.
Oj, oj, oj. Wiesz co, może patyk trzeba sobie wziąć taki do tego.
A może lepiej tędy idźcie. Bo tu jest przynajmniej ten.
Czekajcie. Ja chyba mam.
Weź, no ty z Tomciem nie idź tu.
Ja nie...
Jezu. O tak właśnie, ja też tak robię. O, Piotruś, już jesteś prawie na górze, a ja za tobą. Brawo, synu! Ja ci robię zdjęcie.
A tam jest tylko cegielnia chyba.
Tak? Czekaj, bo teraz już jak tak weszłam, to też wejdę, zobaczę. Poczekaj na mnie. A patrz, tutaj można się łapać za te
Korzenie.
korzenie. No, o. Patrz, o.
O, a teraz jak zejdziemy?
To jakoś zejdziemy.
Powoli.
Jak weszliśmy.
No to ładnie, to mamusia tam.
Mama, złap się patyka mojego.
Oj. Ojoj. Jakiś piec? Albo może jakieś takie tajne przejście.
No, uśmiech.
Chodź, tato nam zrobi zdjęcie.
Jeszcze czekaj.
Co?
Boję się wejść.
To idź za mną, dobra?
No, będę to się.
Dobra. I rób to, co ja po prostu, patrz. Opieramy się. I ci będę robiła takie schodki, dobra?
A jak?
O tak troszkę, idź po prostu po moich śladach. O.
A może tędy faktycznie korzeniami lepiej będzie wam...
Nie, no tutaj mam już trochę wyrobione.
Nie wiem.
Daj rękę. Dobra. Dobra, czekaj, łap ten skałki, no, łap się skałki.
Bo tutaj można się też i skałki trochę trzymać, wiesz?
Ja teraz zejdę trochę. O.
Już więcej rady nie dam. Ostatni raz, że można po korzeniach i skałki się przytrzymywać.
O.
Ej, mama?
Daj rączkę.
Nie, nie musi tu trzymać, chyba mam inny.
Trzymam się. O tutaj. Nie, nie, Piotruszku. Tak to nie dasz rady, wiesz? Lepiej powolutku tak. O patrz, o tu masz korzeń. Trzymaj się tego korzenia. Złap tak jak ja.
O, nie.
O, widzisz? No. I teraz.
Tylko nie łapcie się takich drobnych korzeni. Się urwał.
O. Ja teraz trochę zejdę.
Jak w prawdziwych górach.
No i chodź teraz do mnie.
Wejść łatwiej, zejść trudno, co?
No. O. Tak. O, tutaj łap się, Piotrusiu, tak o rzeczy się łapiesz.
Okej.
O, tutaj ja cię podtrzymuję. Tutaj łap się o ten, za ten korzeń. O, uważaj, żebyś...
Okay.
O, za ten się złap. Dobra, trzymaj.
To nie.
Stoisz stabilnie?
Tak.
Ale ciężko.
Widzisz, Tomciu? Jaka to jest wspinaczka, to jest ciężka
Teraz łapię.
O, teraz ten, super, ja go widzisz, nie widziałam.
robota.
No, ale będziemy brudni.
Wbijam.
Dobra, nóżka tu, świetnie.
Łapię się pod...
O, już będzie może prościej trochę.
Mamuś.
Już dobrze nam idzie.
Czekaj, mamuś. Ja powbijam sobie patyczki jako lądki.
Bo tutaj jest taki, widzisz, o, schodeczek. Troszeczkę, o, chodź, to mamy. O.
Och, a tutaj też mam schodeczek.
O, dobra. Stabilnie?
Tak.
Piotruniu? Dobra, czekaj, ja teraz szukam kolejnej możliwości, bo musimy pokonać jeszcze o to.
Kawał kwiatu.
Trzymaj się.
Ach.
Mama tutaj przetrzeć szlak.
Mama? Nie.
Co nie?
Nie.
O, stanę stabilnie.
Koko.
Wysoko.
A ja mam takie dwa gwiazdki, mogę i będę
No.
No, chodź. A tutaj widzisz, taką zrobiłam, o.
Koko.
O.
Wbijam.
Dobra. Idzie, no.
Wbijam mocno. Stabilne. Jest.
O matko, to Piotrusiu nie był dobry pomysł. <laughs> Czekaj. Jesteśmy w połowie drogi. Nie jest źle.
Idźcie na korzenie. Spróbujcie. Możecie połowę <clears throat> błotem, a połowę ziemią, a połowę korzeniami.
O co chodzi?
Ale ja mam chyba jeszcze inny.
Tylko powolutku, Piotruś, krok po kroku, bo to śliska ta jest, wiesz?
No tak, i teraz ja tylko utknęłam.
Schodź sobie powoli tyłem i skałę, masz skałę, możesz się tam... Patrz ile...
O, mamuś.
Tak?
A ja tak sobie schodzę. O, mam stabilny bady. Od którego? O.
No, już Piotruś jesteś na ziemi, na dole.
Piotruś, ja już nie idę z tobą na takie... Ojej. Ale patrz, no udało się.
No, udało się. Brawo.
Żyjemy.
Mama, idź na tą ścieżkę.
Jestem tu już.
Jakby nie było, jest to jakaś przygoda, tak?
Piąteczka. Piąteczka, ale jesteśmy brudasy, co? Ja też. I moje jedyne buty. Dobra.
Tak. Ty. Tak, mama.
Chcesz iść sam, Tomciu? Chcesz iść sam? Tomciu?
Idę.
Ale ja nie mam zapasowych.
Chcesz iść sam czy barana?
Tak.
Ale ty masz kaloszki. A zresztą wyczyścimy w hotelu.
Iść? Tak?
Mama.
Tak?
No to czekaj, mama trzyma i Tomciu będzie szedł, tak?
Tak, sam?
Jak o tak, to tylko mi się robi zimno, jak o tak robię.
Opa.
Zimno?
Tak.
Ale jak? Jak robisz?
O tak. No.
Nie, no masz brudne rączki, Piotruniu. W samochodzie weźmiemy płynik i umyjemy. Nie, nie, nie o mnie, halo.
Mama.
Tak?
Mogę zrobić
Możesz, kochanie. Możesz, tu już
Już
To nie.
spokojnie.
jedzonkiem pachnie.
O jakimś właśnie miałam powiedzieć. Albo tam jakaś ta jest chyba.
To nie.
Knajpa?
Restauracja.
Nocleg.
I nocleg. Ojej.
Ale to chyba dalej.
A czy to, a to znak.
Strzałka chyba.
No, jakimś jedzonkiem pachnie. No! Ale wycieczka, co? Nie jest ci gorąco, Tomciu?
Nie. A dla nas jeszcze więcej.
No my się zgrzaliśmy, bo my się ruszaliśmy. Tomcio jednak mniej.
O, można by...
Ja się najbardziej odważyłem.
Tak, Piotruś.
Mama, ja pójdę piłkę.
Tak. Nie, kochanie, bo my idziemy tam, w tamtą stronę. Tam mamy auto. Już nie będziemy tam.
A dlaczego tędy?
Ale Piotrusiu, ale jak dojdziemy do auta? To taki spacer będzie, że nie damy rady.
Co Tomciu, ciężko?
Ojejku, jak ciężko Tomciowi iść. O, jaki zmęczony chłopak. Brawo, dobrze sobie radzisz, Tomusiu, bardzo dobrze.
Kubka, też.
Górka?
No.
Tak, wysoko byliśmy, tak?
No. A to chodź, zęby.
Tak.
Dawaj.
Kurde. Koko.
No brawo, chłopcy, pięknie!
A teraz ja przejdę.
No tutaj. No stańcie, tylko wam zdjątko zrobię. Piotruś, a ładną minę. <laughs> Ty młotka. Dobra, chodź Tomciu, pomogę ci troszkę. Piotruś, chcesz pomóc, czy ty zejdziesz tam?
Nie, nie, ja nie.
To Tomciu tutaj. Chodź, o tutaj, na rączkę.
Brawo.
Ty.
Piotruś, nie wycieraj się w moje spodnie, no.
Chodź. No dobrze, to ty sam, tak? Dobra, to ty sam, a ja tylko będę uważał, żebyś nie spadł, dobra? O, no. Sam, tak? Czy rączkę dasz jednak? To daj jednak rączkę. Zbiegaj. Ciup, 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 ciup.
Ej, jaka gumka?
Ciup, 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 ciup.
Nie nasza. Nie nasza gumka. A zróbmy sobie zdjęcie na te flagi i zamku.
Tule,
Chodźcie, chłopaki.
tule, tak,
Zdjęcie sobie zrobimy.
Chodźcie.
tule.
Tak, chodź, Tomuś.
Chodź, Tomuś, chodź, chodź. Zdjątka.
Zdjęcie zrobimy sobie razem. O!
O.
I zaraz idziemy dalej.
Chodźcie, o, tak o.
Tak.
Tomciu. O. Nie, bez takich tych.
Bez minek.
Bez minek.
<laughs>
<laughs> Maluty.
A mama
Chodźcie. Ale słońce.
więc jakie moje było zdjęcie? O takie mama było moje zdjęcie.
Jakie? O, to z jęzorem? Z jęzorem?
Ej, była druga ścieżka, nie? To my chyba musimy przejść tą samą, co przyszliśmy. No.
Chyba tak.
Tak.
Mamo, ja jestem.
Tak. Ale tam nie wolno, bo to tam cały bilet.
Wytup sobie te buty. Tomciu, ty też.
Chodź to.
Chodź.
Chodź to, Muniu.
Chodź, Tomciu.